Cześć, witajcie w nowym vlogu z Polski. Zimno, zimno w kurteczce. Mam nadzieję, że nie będzie padać, chociaż na niebie pojawiły się chmurki, ale chyba z nich nic nie będzie, żadnego deszczu. Jedziemy do Mrówki. Będziemy patrzeć za słupkami do płotu. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że chcemy sobie założyć taki sam płot, jak ma sąsiadka. Tutaj właśnie też ktoś ma taki płot założony. Zastanawialiśmy się tylko nad wysokością, czy metr dwadzieścia, czy metr pięćdziesiąt. Zobaczymy, jaka będzie różnica w cenie. Chcemy również takie betony sobie pod spodem położyć, żeby żadna zwierzyna się nie przekopała. Tak jak już widzieliście na wcześniejszych vlogach, ktoś nam się dobierał do garażu, dlatego stwierdziliśmy, że w tym roku trzeba się ogrodzić, zapobiec nieszczęściu. Może nam się uda, może coś jeszcze zrobimy, żeby właśnie nikt się nie dobierał do garażu, bo no tak jak wiecie, no zniszczą, a to jednak kosztowało kupę pieniędzy. Chcemy, żeby to było w jakimś dobrym stanie do tego czasu, jak zamieszkamy, a no, to nie będzie za rok ani za dwa. Przypuszczam, tylko to dłużej potrwa, ale zaczęło wiać. Pewnie mnie w ogóle nie będzie słychać. Dobra, jedziemy. Jest godzina po dziesiątej. Troszeczkę późno wyjeżdżamy, ale wiecie co, jesteśmy na urlopie i chcemy się też wyspać. Codziennie Rafał musi wstawać o czwartej pięćdziesiąt, ja jak mam oczywiście pierwszą zmianę, to wstaję o czwartej trzydzieści. Chcemy troszeczkę sobie też odpocząć, a nie tylko gnać do przodu, do przodu, do przodu. W sumie i tak prowadzimy bardzo intensywne życie. Robimy różne rzeczy w, w przeważnie bardzo krótkim odstępach czasu i chcemy no, czasami sobie odpocząć. Wiecie, my też już jesteśmy po czterdziestce. Nie? Także <laughs> tu łamie, tam łamie, coś tam. E, jeszcze wiecie co? E, chcemy pociąć gałęzie na działce, e, te, które są właśnie przy naszej, e, przy naszym wjeździe, bo jak jednak e, wjeżdżamy busem, to one obcierają o karoserię. No, Rafał mówi, o, ostatnio, o, sobie porysowałem. No, no nie chcemy też, żeby jednak poniszczyć auta. Zresztą e, po tych wykopach właśnie e, troszeczkę te gałęzie zostały Obcięte albo też wykopane, ale jednak niektóre jeszcze zostały. Sprawdzimy, o, zresztą sprzęt jak działa, także sami zresztą zobaczycie. No, jak to będzie wszystko wyglądało. Najpierw mrówka. O, zobaczcie, Kicia też nas tutaj już wita. O, i tylko by chciała, żeby ją pogłaskać. Hej, Kicia, kota, kota. Kota, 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 kota. Tak, za uszkiem, tak, za uszkiem. Stanęliśmy jeszcze przed sklepem. Musimy po olej do właśnie do tej maszyny, która będzie cięła gałązki. Zobaczymy, ile zapłacimy. Olej już mamy do smarowania łańcucha. Kosztował siedemnaście złotych. To jest jeden litr. Pani mówi, że nie ma mniejszych. Nam w sumie taki duży nie jest potrzebny, ale no cóż, jak nie ma mniejszych. Jechaliśmy już do Mrówki, w końcu dojechaliśmy. No. Rafała głupotka znowu wzięła.
Do Biedronki, do Biedronki przyjechali my.
On zawsze myli Biedronkę z, z mrówką.
Teraz właśnie też do, tutaj dzwonię do naszego wykonawcy i mówię, że jedziemy na jego procenty kupić do Biedronki za <laughs> płotki. No dobre to było.
Pewnie się uśmiał, nie?
No nie, no nic nie powiedział w sumie, ale,
Tak sobie pomyślał pewnie. Aha, dobra.
ale głupi.
Idziemy szukać płotów. Rafał mówi, gdzie te płoty? Gdzie te płoty? A ja nie wiem. Mówię, ja tu patrzę na kwiatki, nie na płoty. <laughs> Mnie to bardziej interesuje, ale wiem, że to jeszcze nie czas, jeszcze nie czas, ale jak, ale jak już zrobimy płot, to kto wie, kto wie. Gdzie tu? Tu są słupki.
No słupki potrzebujemy.
No właśnie, tylko nie zielone.
Nie, no tu jest Uncharted, o, jest.
Czarne też nie. O, i tu są
Tu jest co?
właśnie te sprzęsła. Ty, a to takie wąskie, to takie jakieś takie liche coś.
No ale siedemdziesiąt sześć. No i ja mówię o słupkach, ja płotu nie chcę.
Aha. I zobaczcie, po ile to to? Nie wietrz, nie faluj. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa razy dwa metry. A jakie to wysokie jest? Będzie pasowało? Bo tutaj są jeszcze takie, patrz, mniejsze.
No ale jak chcesz metr, y, jak chcesz płot, y, to jest metr, dwa razy metr siedemdziesiąt, a tu jest dwa metry, nie?
No to co? E,
Musimy iść się dowiedzieć, nie?
no to trzeba kogoś wołać.
Tak, to ja, to ja właśnie, ja idziemy po beton.
No właśnie chciałam powiedzieć, że wróciliśmy do naszej e, fajnej hurtowni Omega.
Rafał poszedł odebrać beton, a ja jem sobie rurkę z kremem. Uwielbiam Polskę za te jej wypieki. Jezu, uwielbiam rurkę z kremem. Niam. A. Powiem wam, za sam beton szesnaście worków zapłaciłam czterysta złotych.
Mhm.
Tylko że to jest ten beton, który się wsypuje, zalewa wodą i jest twardy jak skała.
No. Czy wody nam też nie starczy pewnie?
Mniej.
No na dzisiaj nam starczy, będzie trzeba dowieść.
Pewnie tak. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle dzisiaj coś zaczniemy, bo najpierw to jest, to dzisiaj to jest ten dzień organizacyjny, wszystko kupujemy. A jutro...
Najpierw kawa, ciasto, herbata.
No właśnie powiedziałam, że uwielbiam e, rurki z kremem i to jest chyba dla mnie najważniejsze dzisiaj, bo dzisiaj jakaś jestem padnięta, nie wiem, czy ciśnienie spadło, nie wiem, o co chodzi, ale mówię, pogoda straszna i ja się czuję strasznie.
Tak, żeby ja do, dowody to są. Dowody, że coś potrafię, że umiem worki przerzucać.
To chyba wszyscy potrafią.
dwa, cztery, sześć.
A ile musisz mieć? Aha, szesnaście.
Chyba szesnaście ich miało być, czy ile tam.
Mhm. Coś małe te worki, nie?
To jedna, jedna, na jeden słupek. Worek.
Okej.
Tylko to jeszcze do odpornicy to jest szykowane, nie?
No, no, rozumiem. My nie mamy otwornicy, trzeba wszystko ręcznie.
No, na szpadelek, to czyli dwa worki pójdą.
Ale kamieni mamy dużo.
A, to można zasypać przy okazji, pozbyć.
O, widzisz?
Na uzupeł...
Ile mam? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście.
Na uzupełnienie.
No.
Na dno kamienie, na wierzch beton będzie ok. Będzie stało.
Mam nadzieję. Długo jeszcze te dowody mam nagrywać?
To do końca.
Ile mamy? Już?
Tak, już koniec. Dziękuję.
Dziękujemy. No. To zamknij i jedziemy dalej.
Hardcore, nie?
Hardcore.
Dziękujemy, do widzenia.
Rafał wymyślił, że nie chce mu się jednak kopać szpadlem i woli wypożyczyć sprzęt. Więc przyjechaliśmy do takiej firmy Taksa, do wypożyczalni. Zobaczymy, czy mają e, otwornicę. Ale szczerze mówiąc, powiem wam szczerze, że nie widzę. Chyba nie będzie sprzętu do kopania. No może gdzieś tam mają schowane, kto to wie. Zobaczymy, sprawdzimy. I może a nuż nie będziemy kopać. No widzę, no jak...
Patrzcie, jak zaparkował, kurde. Coś tu się wydarzyło.
Ja pie...
Nagrywają to wielkie coś, które stoi przed naszym domem.
Mhm.
Aha.
A, to tam nic nie będzie.
Ma być przykryte potem polbrukiem, tak Rafciu mówi. Ależ to wielkie. Rafał kopie pierwszy dołek pod pierwszy słupek.
Czemu tak daleko?
Ja nie wiem.
Ja już chciałem tu rów kopać.
<laughs> Chcesz się podkopać do sąsiadki?
<laughs>
Aha.
To trzeba...
No nie, no musisz... No właśnie, przed słupkiem. Ale tu korzenie, nie?
Ach, jakie korzenie? To dobra ziemia, kochana.
Tak.
Ameryka.
Ameryka, Ameryka.
I kamień? Tu zawierzył. Bo od sąsiadki co to ma znaczyć?
A tutaj chyba jest drugi. Nie wiem, o, o co chodzi, że one są tutaj podłożone.
A może przez to, że słupek dodali.
A możliwe.
No bo...
Ale sucho jest, nie?
No słuchaj. Jak no?
Myślałam, że tych, po tych ostatnich deszczach, że trochę będzie mokro, a jednak nie. Wiertnicą będziemy kolejne otwory robić. Pierwsze graniczne słupki. Rafał stwierdził, że będzie kopał szpadlem.
No bo gdzie tu? No nie damy rady się tu zmieścić, nie?
No tutaj się nie da, nie? Tam może tak. Ale tu nie. A wiesz, że tego betonu to tylko na dwadzieścia na trzydzieści? Otwór? Starcza? Jeden worek na jeden słupek.
To dwadzieścia na trzydzieści, no to już starczy kopania.
Trzeba będzie... No, chyba trzeba będzie... Jo, no to chyba trzeba będzie przywieźć parę kamieni, co?
No, możliwe.
I dorzucimy...
No bo tu teraz mamy ile? Chyba trzydzieści siedem.
Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku y, kładliśmy kamienie na... Na co my tam kładliśmy? Jak to się nazywa? Stan zero?
Na zaprawę.
Na fundamenty!
Nie. No, dokładnie kamienie, no.
Zbieraliśmy po polu i teraz mamy e, pełno kamieni <laughs> wokół domu pozbieranych na kubki.
Wokół domu.
No to się teraz przydadzą.
No. Ale patrz, jak to idzie, nie? W tamtym roku zbieraliśmy kamienie, w tym roku płot, kanaliza, woda i wszystko.
Dzisiaj mamy towarzystwo obok koszą, ale zapachy. Sama świeżynka. A Rafał...
No i mamy to.
I mamy to. I mamy. Uuu, trzymaj, bo się... <laughs>
Kurde. Przewraca.
Ale, a, a on nie ma być równo z tym od sąsiadki?
No jak równo?
No nie wiem.
No jest równo, no zobacz, przykleimy te kamienie do płotu.
Ale tu mi chodzi o wysokość. Oto.
No ma być, no to idę teraz, ty to trzymasz, a ja idę po narzędzie.
Aha. Okej, dobra. Tylko wróć dzisiaj, nie?
Kurde, tego słupka już nigdy nie wyciągniemy, nie? Wiesz o tym.
No nie o to chodzi, masz sypać?
Ale wiesz, co jest problem?
Nie.
Że nie założymy tej blachy teraz.
Jak nie założymy ble?
No muszę ten słupek wyciągnąć trochę.
Który?
Ten.
Ten graniczny mówisz?
No. Jest problem, że nie założymy tej blachy. Bo widzisz, jak przychodzi to? A będziemy musieli go wbić, ale nie da rady.
A jakbyś go trochę odsunął, tak jak nogą.
No muszę go w prawo odsunąć.
No to odsuń go trochę w prawo.
Nie, ale nie, nie rozumiesz, o co chodzi?
Mm-mm.
Będzie nam przeszkadzał.
A, bo później betonu nie... Z...
No, betonu nie założymy.
Okej.
Dlatego musimy przesunąć to w prawo, nie?
Chyba to będziesz musiał przesunąć.
Ja bym ten słupek wyciągnął.
Ten...
No przecież po co on mi? Do czego?
Musi być słupek graniczny, no co ty?
Musi być?
No.
Nie można sobie wyciągnąć?
Nie.
Dobra.
Tyle aż wody?
No i ile ty chciałeś?
No ja nie wiem. Kałużę zrobiliśmy.
I teraz trzeba nasz słupeczek ustawić. I pięknie, ładnie.
Co mówisz?
Jo. Perfekcyjnie.
To tak ma być? No dobra, skoro tak.
O, o.
Wow. Ale wiesz co? Chyba be...
Głębiej, nie?
no, chyba jest za płytko.
Trzeba zobaczyć, no bo ja tak wiesz teraz tylko pierwszy raz, nie?
Ja wiem, wiem. Dobra.
Petarda to jest.
Witam Was w kolejnym dniu naszych zmagań. Właśnie przyjechaliśmy na działeczkę. Tutaj panowie dalej pracują nad naszą kanalizacją. Robią porządki na drodze. W sumie jest ciepło, ale wzięłam sobie sweterek, właściwie kurtkę. No tutaj mamy już przygotowane pod płot. Zobaczcie, pokosiłam wczoraj całkowicie trawę, także z przodu jest ładnie, gładziutko. Tutaj mamy trzy słupki graniczne wkopane. Beton stwardniał, także możemy dzisiaj działać, możemy sznurek rozciągać. Na, na drugim końcu również znajduje się słupek i na trzecim. Także dzisiaj będziemy kopać tutaj te dziury, bo musimy maszynę oddać. W sumie jedna doba kosztuje nas sto dwadzieścia złotych.
E, no i dzisiaj chcemy w sumie oddać ją, wykopać szybko, bo wczoraj już nam naprawdę szybko szło, <laughs> muszę przyznać, bardzo sprawnie. Deseczka, kopanie, deseczka, kopanie. Musimy jednak zachować tą odległość dwa pięćdziesiąt dwa od każdego słupka, także no jakoś to musimy to wszystko pogodzić, żeby, żeby ten płot można było założyć równo i żeby jakoś to wyglądało, no nie? <laughs> A nie jakoś źle. No, chcemy, żeby ład-, miało ładny wygląd, schludny, żeby wyglądało tak jak u sąsiadów, mimo że <laughs> robimy to sami, a nie jak sąsiadka po prostu to zleciła. Chcemy pobawić się. W sumie to nie jest aż taka ciężka praca. Myślę, że polbruk był o wiele, wiele cięższy niż kopanie tych dołków i zakładanie tego płotu. No chociaż dopiero zaczęliśmy, prawda? No zobaczymy, jak to pójdzie sprawnie i okaże się na koniec dnia. Przy drodze rośnie przepiękna nawłoć. Zobaczcie, jakie ma żółte kwiatuszki. Oblegane przez pszczółki i osy. Jak już wiecie, stosowana bardzo jest w ziołolecznictwie. Ma działanie osuszające, przeciwzapalne, oczyszcza z toksyn organizm, także jeżeli chcecie, możecie ją zebrać właśnie w sierpniu, bo w tym miesiącu kwitnie. Ja chyba sobie nawet wezmę i ususzę, bo są naprawdę te gałązki dorodne. A co najciekawsze, nawłoć ma w sobie witaminę C, więc jest bardzo dobra na odporność.
One hour later.
Słuchajcie, już wywierciliśmy, czas na kawkę. Ale szybko nam to poszło. Fachury z, nach, z nas. Tyle otworów y, zrobić w ciągu półtora godziny czy dwóch, nie?
Jakie pół, półtora niecałe, godzina piętnaście, półtora może maks.
No, półtora godziny, no to nie jest.
Z nagrywkami.
Z, <laughs> no, z nagrywkami jeszcze. Jeszcze z lataniem. Ja, Rafał jeszcze, a muszę się napić yerbki. <laughs> Także wiecie, u nas to taka praca jest nie, że tylko robimy, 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 tylko trochę przyjemności też z tego mamy.
No nie wiem, jakie ty masz tutaj przyjemności. Bo ja tylko robię i robię.
Jakie? No, no ja też robię.
No ty też, no to co, o jakich przyjemnościach ty mówisz?
No na przykład picie yerbki.
Mówię do ciebie, czekaj, idę się jerbić, napić yerby, a Kaśka, nie, nie, nie teraz, nie teraz, musimy skończyć, musimy skończyć.
<laughs> No bo ja już tak dusiłam, mówię, to żeby oddać już ten sprzęt, no bo po co płacić dodatkowe jeszcze sto dwadzieścia złotych za to, że na przykład przekroczymy piętnaście minut albo pół godziny.
No. Sami wiecie, jak to jest, nie? No tak. Za sto dwadzieścia złotych to już, słuchajcie, mamy dwa słupki. My już znowu na działeczce. Zobaczcie. Przy każdym, przy każdym dołeczku już jest woreczek, słupeczek, wszystko kupione, ale najważniejsze jest, kupiłam sobie kawę lubuską, mieloną. Zobaczymy, jak będzie smakowała. Pani mówiła, że jest przepyszna. Powiem wam, nawet e, opakowanie pachnie. Słodka, cielista, mało, tak w sumie powiedziałabym średnio kofeiny, kwasowość bardzo słaba. I taką lubię. Gorzka również bardzo słabo. Także o to mi chodziło. Zapłaciłam czterdzieści siedem złotych za takie dwieście pięćdziesiąt gram. W sumie nie mam zielonego pojęcia, czy to jest dużo, czy to jest mało. Ale kawa lubuska katedralna. W Hamburgu powiem Wam, e, czy jest dobra, czy warto kupić.
Oh yeah.
A więc tak, mała aktualizacja. Mamy dzisiaj kolejny dzień prac. E, założyliśmy w sumie z jednej strony tylko słupki. No nie, nie udało nam się e, założyć z, z tej drugiej. Robiliśmy dzisiaj jeszcze otwory w ziemi, więc e, musieliśmy maszynę oddać. No, trwało to troszeczkę więcej czasu. Ja już się z Wami żegnam, bo ten e, vlog by trwał po prostu w nieskończoność, bo jest dużo spraw do załatwienia, dużo pracy, dużo gadania. No cóż, nie będę Was zanudzała. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!